Zastanawiałem się, czy może sensem życia jest podróżowanie. Jest taki magiczny moment, kiedy zapinam ostatni zamek plecaka, zamykam drzwi mieszkania, wsiadam do taksówki, jadę pociągiem na lotnisko, wsiadam do samolotu, wciska mnie w fotel, słyszę huk, a potem mój ulubiony dźwięk i wszystko się uspokaja. Oglądam sobie świat z góry. A to, co było, zostało za mną. Od poranka tyle się zadziało, a to jest dopiero początek. I świat czeka na mnie. Co to jest podróż? W słowniku przeczytasz, że to zmiana miejsca pobytu na odległe, że są różne rodzaje podróżowania, że podróż pieszo to bycie wędrowcem, a środek komunikacji czyni cię podróżnym. Jeśli twoje życie to podróż i nie masz domu na stałe, to jesteś nomadem. A jeśli zmieniasz miejsce w celu religijnym, to jesteś pielgrzymem. A jeśli bierzesz sprzęt, obsługę albo służbę, to twoja podróż stanie się wyprawą. Są jeszcze wycieczki, delegacje, urlopy. Świat jest w permanentnej podróży. Jeśli popatrzeć na mapę, to jednocześnie w powietrzu jest od 8 do 20 tysięcy samolotów. Liczba osób zmieniających miejsce pobytu ciągle rośnie i na 2020 rok szacowana jest na 2 miliardy. To się bardzo zmieniło. Jeszcze nie tak dawno temu podróżowanie było dostępne tylko dla nielicznych. Latało się o wiele wygodniej, było mniej kontroli bezpieczeństwa, jedzenie było wystawne, wyglądało, jakby było lepiej. Ale to teraz podróż gdziekolwiek jest dostępna od ręki, a loty dookoła świata można zabukować z telefonu. I ta dostępność zmieniła podróżowanie na zawsze. Kiedyś, wracając z dalekiego państwa, można było przywieźć niedostępny u siebie produkt. Przywiezienie pamiątki na przykład z Barcelony było wielką sprawą, bo to była wielka wartość. I teraz nie ma pamiątek z Barcelony. W każdym mieście jest dokładnie to samo, tylko zmienia się nazwa. One nie są nawet produkowane lokalnie. Rozrost turystyki ma swoją cenę. Miasta przestały być miastami dla mieszkańców, stały się galerią handlową dla turystów. Ulice Barcelony są totalnie przepełnione. Masowa turystyka właściwie ogranicza poznanie do minimum. Są grupowe samoloty, transfer do ogromnych hoteli, all inclusive, tysiące gości mieszka w jednakowych pokojach. Ciekawe jest to, że zmieniły się też cele podróżowania. Kiedyś chodziło chyba o odkrywanie, teraz to bardziej odtwarzanie siebie w social media.
To sam idę sobie zrobić teraz foteczkę dzięki uprzejmości pana. Tak wygląda właśnie podróżowanie po Insta miejscówkach. To oczywiście te zdjęcia później na Instagramie no niczym się nie różnią od pozostałych. Zresztą popatrzcie na to. Miejscówka jest naprawdę urokliwa, więc można to wybaczyć. Zresztą każdy powód jest dobry, żeby zmieniać miejsce. A czym podróż jest dla mnie? Mam potrzebę oglądania nowych miejsc, poznawania nowych ludzi, dowiadywania się, jak pracują, jak żyją. Fascynują mnie duże miasta, dlatego że oferują nieograniczoną ilość bodźców i atrakcji i sprawiają, że moja głowa pracuje na 300%. Moje poznawanie zaczynam od architektury i ulic. Podziwiam fasady, detale, materiały, zdobienia, charakter miasta. Jestem wielkim entuzjastą infrastruktury, technologii, konstrukcji. Uwielbiam metro i fascynują mnie wielkie projekty użytkowe. I uwielbiam odkrywać rozwiązania, które mogłyby być zastosowane w Polsce. To jest taka karta Octopus, z której się tutaj korzysta. Można nią oprócz przejazdów płacić także w sklepach dookoła metra i w sumie w całym mieście też. Szukam miejsc, które są dobrze zaprojektowane, z jakością i dbałością o detale. Okazuje się potem, że są powiązane z artystami lub wydarzeniami, które inspirują mnie do zdjęć, filmów i zapełniają moje playlisty w Spotify. To jest idealna metoda na dowiadywanie się rzeczy, których inaczej nie dałoby się wyłowić. Biblioteki i szukanie książek, których nie sposób kupić, to także mój stały punkt programu. Podczas podróży spotykam osoby, które mają kompletnie inny styl życia, często zwariowane historie za sobą. Poznaję odmienne zasady, jak funkcjonuje obcy język. Często znajomości, które zawieram na wyjeździe, są aktualne do końca życia. I jedzenie. Azja oferuje tak odmienne bogactwo smaków i dań, nie miałem zupełnie o tym pojęcia. I jeszcze fotografia. Aparat pozwala mi dotrzeć do szerokiego grona osób i wielu niedostępnych wydarzeń. Jest jeszcze jedna rzecz związana z podróżowaniem, która wychodzi właśnie wtedy, kiedy jeździsz, że wszystkie rzeczy, które są najciekawsze w życiu, są za darmo. Teraz jestem z Nicole, którą poznałem w Barcelonie i zaprosiła mnie na obiad do swojej rodziny chińskiej z okazji Chinese New Year. Więc zobaczymy, jak to wygląda.
Więc czy podróż to tylko zmiana miejsca? Jest takie naukowe opracowanie dotyczące podróży umysłowej, którą oferuje czytanie książek. Wydaje mi się ono analogiczne do fizycznego podróżowania. Teza tego opracowania brzmi tak. Podróżny jest przetransportowany przez pewien środek transportu jako rezultat podjęcia pewnych działań. Podróżny przebywa pewien dystans od swojego świata pochodzenia, co czyni pewne aspekty jego świata pochodzenia niedostępnymi. Podróżny wraca do świata pochodzenia w pewien sposób zmieniony przez podróż. Więc tutaj jest podobnie. Za każdym razem, kiedy znajduję się w jakimś nowym miejscu, odcinam się od swojego miejsca zamieszkania. Nie mam potrzeby sprawdzać social media czy newsów, bo to mnie nie dotyczy. Zmieniając miejsce, dostaję nowe zasady, jestem otwarty na nowe sytuacje, które wpływają na mój punkt widzenia. Trudno być takim samym, widząc wszystkie megamiasta z góry. Trudno pozostać tym samym, gdy w ciągu miesiąca śpisz w 10 łóżkach, od pachnących hoteli po hostelowe dziuple. I nie da się być tą samą osobą, zdając się na uczciwość innych, którzy nie mówią słowa w twoim języku. Albo śpiąc w jednym przedziale pociągu z chińską rodziną, z którą rozmawiasz na migi. To jest w podróży, a kiedy jestem ciągle w swoim mieście, dni zlewają się w jedno. Wszystko staje się zupełnie jednowymiarowe. Życie zaczyna płynąć bardzo szybko, a miesiące niewiele różnią się od siebie. Będąc w podróży, zderzam się ciągle z czymś nowym i inspirującym, co pobudza moje zmysły. Chce mi się robić zdjęcia, wychodzić na dwór, pisać, notować, przetwarzać. Nie muszę pić kawy, każdy dzień jest jak przygoda. Tempo też jest inne, o wiele wolniejsze. Zajmuję się głównie tym, co będę jadł i na co mam ochotę. Znajduję równowagę. Czy sensem życia jest podróż?